Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Marzella, a jest to już szósty odcinek serii Hypixel Skyblock. Przepraszam, że dzisiaj tak późno odcinek wychodzi, ale bardzo, ale to bardzo mocno wciągnęłam się w pewną grę. E, dokładnie <clears throat> G T A pięć, czyli Grand Theft Auto pięć. E, no, <laughs> mam nadzieję, że mi wybaczycie to, ale no po prostu tak się wciągnęłam, że nie mogłam się zebrać do nagrywania odcinka. A wczoraj, bo zwykle nagrywam odcinki dzień wcześniej, y, nie mogłam nagrać, ponieważ jak ściągało mi się G T A, internet y, był tak słaby, że jak dosłownie wchodziłam na Hypixela, to od razu mnie wywalało, więc no niestety y, nie miałam takiej możliwości, żeby nag-, nagrać dla was odcinek. Ale mam nadzieję, że się za to nie obrazicie, że dzisiaj wyjątkowo będzie odcinek tam, e, o piętnastej, może szesnastej. E, dalej myślę, że wrócimy do, e, normalnej częstotliwości, e, koło godziny trzynastej, e, więc teraz, jako że już się wytłumaczyłam, myślę, że możemy przejść do początkowych jakichś upgrade'ów. Mam tu trochę zenchantowanych, na pewno nie wszystkie zużyję. E, emeraldów, redstone'a mam trochę, chyba powinno wystarczyć na jakiś upgrade. Węgiel nie. E, i tak, tutaj też nie. O ile dobrze pamiętam, to już tylko te dwa na razie możemy ulepszyć. Minionki. E, tak, bo coal minionek potrzebuje stack, a on potrzebuje dwa staki, więc jeszcze chwilowo nie będziemy mogli ich ulepszyć, ale te dwa już jak najbardziej możemy. Ech, nie stać mnie, no niestety. I tutaj możemy ulepszyć. Niedługo też będziemy ulepszać jeszcze następny raz, e, emeraldowego minionka, ale na razie jeszcze nie na to pora. A więc na dzisiejszym odcinku myślę, że ulepszymy sobie jakiegoś minionka. E, i myślę, że tym minionkiem będzie hmm, jakiś minionek, który by się przydał ze względu na kolekcję potem. E, albo po prostu pójść po sloty i zrobić akację i jungle. Ale myślę, że na pewno kolekcja tego by się przydała, tego by się przydała. Ale myślę, że najlepiej będzie chyba na razie zrobić te dwa minionki, więc ja się widzę z wami za chwilę. A więc ja do was wracam już z akacja minionkiem poziomem piątym. I jeszcze muszę tylko zrobić jungle minionka i będziemy mieli wszystkie minionki ze wszystkich rodzajów drewna. Oakwood, który tam gdzieś jest, Dark, o, Darkwood, e, Spruce Wood, Birchwood, który też tam gdzieś jest, akacja i jungle, więc ten rozdział będziemy mogli już zamknąć, chwilowo przynajmniej, jeśli chodzi o robienie minionków drzewnych, ponieważ Myślę, że na początek wystarczy je do piątego levelu dobić, żeby tam mieć... Tam jest pięć rodzajów tego drewna tutaj. O ile dobrze wiem, chyba tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jest rodzaj drewna. A więc tak trzydzieści mi-, unique minionów myślę, że będzie ok. Bo o, o ile się nie mylę, to całkiem sporo e, trzeba na chociażby Oak Minion na poziom szósty, to nie, to jest tylko w sumie szesnaście, więc to nie jest aż tak dużo, ale no myślę, że na razie tylko ten e, poziom piąty wystarczy, ale najpierw jeszcze muszę wbić kolekcję, jeśli chodzi o Jungle Wooda, tak samo jak było ze wszystkimi poprzednimi, więc ja się widzę z wami za chwilę. A więc ja jestem już do, z wami z powrotem e, i mamy Jungle Minionka level piąty, więc mamy już wszystkie e, woodowe, w sumie drzewne e, minionki na poziomie piątym, co mnie bardzo cieszy. Teraz myślę, że <clears throat> moglibyśmy zrobić na przykład minionka. Lapis nie jestem pewna, ponieważ e, lapis byłoby trochę ciężko pozbierać, ale mushroom... Zobaczymy, ile na upgrade potrzebuje mushroom minion, bo jest szansa, że i tak będę chciała iść w kierunku grzybków, ponieważ jest Magical Mushroom Soup. To jest zupka do latania. Eee, dwadzieścia na każdy. Okej, to to możemy zrobić. Tylko nie wiem, czy to trzeba obu rodzajów, czy tylko jednego. Nie wiem, zaraz się dowiem. Ja do was jeszcze na chwilę wracam, zanim pójdę go ulepszać tego minionka. Eee, chciałabym... O, Peachy. Mi się tam podoba. Więc e, aż screenshota zrobiłam, żeby było wiadomo, że miałam takiego farta, więc ja idę <clears throat> e, zbierać te e, grzybki na minionka. A więc ja już e, znowu jestem z wami i mam tu Mushroom Minion poziom drugi. I okazało się, że jednak potrzeba tylko jeden kolor, ale będę jeszcze chyba trochę zbierać, ponieważ możliwe, że dzisiaj będę chciała zdobyć Magical Mushroom Soup res- Recipe, więc myślę, że jak przy okazji ulepszymy jeszcze z jeden poziom minionka, to będzie dość fajnie. To jest jakiś... E, hmm, Pięć staków, tak. Idealnie pięć staków, więc ja <clears throat> się zabieram do kopania, można tak powiedzieć. I widzimy się za chwilę. Dobrze, a więc ja już jestem znowu z wami i możemy mushroom minionka poziom trzeci skraftować. Już, więc już fajnie dwa upgrade'y dzisiaj na nim poszły. I jeszcze musimy sprawdzić, ile w kolekcji mamy. No dosłownie dziesięć sztuk, to myślę, że nawet już na odcinku to zrobię, ponieważ dziesięć sztuk grzybów, o właśnie, to jest tak mało. Magical Mushroom Soup Recipe, czyli jakbyśmy wzięli sobie, hmm, trochę tak tutaj jest, powiedzmy, bym chciała do staka dojechać. E, byśmy mieli wtedy stack zupek pozwalających latać. E, I dzięki nim ja też e, buduję sobie tamtą farmę na dole pod wyspą, jak, jak widzieliście. O, już nawet za dużo. I do tych zupek jeszcze potrzeba miseczek, ale to da się załatwić. Oraz potrzeba redstone'a i glowstone'a. Glow, glowstone'a jeszcze e, nie mamy, więc myślę, że możemy się po niego wybrać. E, tak, red mushroom, brown mushroom, redstone, miseczka i glowstone. Więc ja myślę, że komenda hub będzie dobra. I teraz idziemy dokładnie przez graveyard. E, lag? Nie, nawet nie ma laga. Tylko się dziwnie długo teren wczytywał. Idziemy sobie przez graveyard. E, tylko ja zapomniałam tego... O. Opsaj. E, dziwię się, co jest nie tak, ponieważ e, jak dobrze pamiętacie, ja tutaj mam Superior Intimidation Talisman. Panie. Możliwe wiem, jak ja przekładałam to dalej, to na chwilę mi się, jak, na chwilę jakby go nie miałam w ekwipunku, nawet jak jakby mam, ciągam go na myszce. No, zombie mnie kompletnie olewa. Bardzo dobrze. E, bo jak tak się go wyciągnie, to teraz twierdzi, że nie mam tego Rotten Flesha w ekwipunku, więc... Mm, jest to dosyć dziwne, ale ja osobiście do tego nic nie mam. A więc tutaj idziemy na Spider's Den. Ja tu już byłam, powbijać trochę leveli e, kombatu. Bo już, o ile dobrze pamiętam, w Netherze byłam. Znaczy w sumie w Netherowej fortecy, bo tam jest głównie to. A tu jest sporo pająków, dlatego ja się bym chciała stąd jak najszybciej wynosić, bo niektóre z nich są całkiem groźne. Aha, Weaver Spider. E, to mi nie, to ani to mi nie jest potrzebne.
Nie dziękuję. I myślę, że nawet byśmy mogli nie, kiedyś zrobić e, minionka z pająków. Tylko one są pieruńsko trudne do utrzymania. Pająki trzeba w takim zamkniętym pomieszczeniu, można tak powiedzieć, trzymać. Dobra. <clears throat> Idziemy do Blazing Fortress. To ani to mi nie jest potrzebne. Mamy teraz Red Mushroom, Brown Mushroom. E, miseczki ma, możemy po prostu z drewna skraftować, redstone'a mamy, czyli ostatnie, czego potrzebujemy. To jest glowstone. Dobra, tu mnie pigmeny nie, nie atakują. A więc musimy uzbierać stack glowstone'a. Myślę, że to nie jest aż tak dużo, żeby, e, nie wiem, się jakoś przejmować tymi, żeby to zajmowało z godzinę czy dwie, więc ja to myślę, że nawet na nagraniu zrobię, ponieważ, no jak widzicie, to idzie bardzo szybko. U. Dziwne, Portal to Blazing Fortress. A, faktycznie to jest z glowstone'owej kolekcji. Nawet widziałam ostatnio filmik na YouTubie, że, że typu e, tutaj kopał mnóstwo netherracka i jest tam chyba pierwszy na tabeli. Można tabelę sprawdzać, już wam pokazuję jak tutaj, jak wejdziecie na przykład w kolekcję, to tutaj możecie patrzeć, gdzie jesteście na tabeli. Tutaj chyba akurat nie można, tak? Tylko tutaj można. No i ja tutaj nie jestem zbyt dobra, bo no jeszcze tutaj w ogóle praktycznie niczego nie zbierałam. Tutaj no tak średnio bym powiedziała, nie jestem aż tak źle, nie jest aż tak dobrze. E, fishing to jest całkiem nie najgorzej. E, mining, no diamentów to nie wykopałam dużo, żelaza też tak nie za wiele bym powiedziała. E, farming collection, no tutaj na pewno w dyniach będę miała sporo. No i możecie oczywiście jeszcze skille sprawdzać, jak jesteście. osiemnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy, o Jezus, trzynaście, dwanaście, dwadzieścia siedem. No bo to pierwszy level, to nie dziwne. Carpentry to już zbijam piąty level od ostatniego odcinka. Alchemii jeszcze nie robiliśmy, alchemii i enchantowanie też jeszcze nie robiłam. A więc e, tak się można sprawdzać statystyki. Myślę, że kiedyś pod takie statystyki nawet może pójdziemy. I ja będę trochę grindować tutaj, żeby mm, wbić sobie te statystyki. I koniecznie wiem, że e, musimy postawić jeszcze może niedługo, jak trochę będziemy mieli tak z powiedzmy piętnaście milion slotów. Może coś trochę więcej, nie wiem. No już mamy stack, to już możemy to wywalić. Idziemy teraz do nas na wyspę skraftować trochę więcej zupek. Mm.
Wiem, że na pewno będzie trzeba iść e, w accessory bag i poszerzyć go dużo, ponieważ jest on bardzo potrzebny, e, jeśli chodzi o walkę. Dużo talizmanów to jest podstawa tutaj na Hypixelu, na przynajmniej na Skyblocku, więc jak ktoś tutaj, weźmiemy trochę drewna, tak z pół tego, więc jak ktoś tutaj chce grać i tak chce do czegoś więcej dojść niż tylko chwilę pograć i pójść, no to zdecydowanie polecam, yy, no to niech ja to wywalę. Yy, to zdecydowanie polecam yy, redstone minionki. My tam na razie mamy tylko jeden, ale na razie idziemy po minion sloty, ale trzeba tam więcej postawić, żeby mieć jednak dużo tego redstone'a, bo redstone też jest potrzebny do superkompaktorów trzy tysiące. Więc no, to jest dość potrzebna rzecz. To chyba tak było. Tak, tak to było. Ja tutaj mam swoje takie rzeczy y, typu mm, właśnie Hot Potato Book, który na drugim koncie mamy minionka. Znaczy się sobie na drugim profilu mam minionka z tym, e, właśnie z ziemniaczkami, więc em, tam trochę generuję. E, no i tutaj mam jakieś klocki do tej farmy. Tam jeszcze mam kobel nawet niedokończony. No, farmy trochę jest, tam trochę dobudowałam ostatnio, ale ostatnio tutaj też dużo nie grałam, więc no na razie to się chwilowo raczej zwiększać nie będzie, bo będę grać w G T A, tak jak już wspominałam na początku filmu. A więc, e, co ja chciałam zrobić? Mogę w sumie wam pokazać e, mój drugi profil. E, tak, Coop with Firel trzynaście trzynaście. Jest to mój kolega. Link do jego kanału jest praktycznie zawsze w opisie. Tu jest nasz minionek. O, właśnie. Łohoho. No i możemy mieć następnego Hot Potato Booka. Ja sobie tam gdzieś e, kiedyś będę tradować na e, główne konto, ale na razie, e, znaczy się w sumie na, na solo profil. Tutaj w, e, chwilowo jestem w takim secie, no nie pytajcie, e, tu się dziwne rzeczy odwalają, ale też tu jest e, Ice Minionek na poziomie dziesiątym. Jest to mega duży poziom i praktycznie całe Q zajmuje mi e, opróżnienie tego minionka, więc jest e, totalnym, na totalnym wypasie. I będziemy go chcieli ulepszyć na tam poziom jedenasty z Firelem, ale tutaj. Ale no jak na razie jeszcze nie mamy dobrej ilości na to, żeby go ulepszyć, więc nie wiem, czy ja wam tu wam więcej coś do, do pokazania, tylko skraftuję ten zenchantowany lód. W sumie to mamy tutaj prawie sześć staków zenchantowanego lodu, więc nie jest tak źle. A więc mm, myślę, że możemy się przelogować chyba na profil.
Mhm, za trzy sekundy, okej. Eee, dobrze, działa. Eee, I możemy na pewno, jeśli mamy oczywiście receptę, możemy zrobić jedną bardzo ważną rzecz. Eee, kurczę. Nie mamy medium storage, szkoda. Bo gdybyśmy mieli receptę na medium storage, to byśmy mogli... Eee, jak zwykle muszę zniszczyć. Potem w komentarzach piszecie, że, że nie szanuję pracy minionków. Mm, więc ja mówiłam właśnie o tych medium storage'ach, więc jak kiedyś będę miała na nie e, recipe'a, to oczywiście je zrobimy. Myślę, że nawet będzie można kiedyś postawić tego minionka. Myślę, że zamiast wheat minionka można by było go postawić, ponieważ wheat nie jest taki ważny, mamy go na poziomie siódmym. Myślę, wiecie co, teraz to zrobimy nawet. E, kompaktor już mi nie będzie potrzebny, chwilowo pójdzie do skrzynki z minionkami tutaj. E, tutaj hopsaj, wszystko odkładamy. E, I tutaj trzeba trochę rozkosić. Właśnie, ja tu też po, chciałam pochodnie, żeby e, się żadne mopki nie respiły, tylko często to nie pamiętam o tym i potem się respią. I to jest problem. O kurczę, jaki szybki jest ten song. O, dobra, będzie tak. Mm, tutaj trzeba udeptać. W sumie wiecie co, ja jak przygotuję tutaj wszystko pod tego minionka, to zaraz wracam. A więc ja jestem z powrotem i stawiamy minionka i tutaj można tak na krawędzi bloku dać pochodnie. Jest to dość przydatne. W sumie nawet mogę to zrobić, yy, bo jak... No tutaj nawet nie mam. Bo wtedy się mopki nie respią, ponieważ tutaj to tak kiepsko, bo jak one będą niszczyć te bloki, to te pochodnie będą mogły spadać i to będzie takie średnie. Mam przecież pochodnie w tym, w Enderchestie. I to zapobiega właśnie e, respieniu się mopków. Tutaj mam pochodnie. I dzięki temu na waszej wyspie na pewno nie będą się pojawiały mopki przy minionkach, a uwierzcie mi, mogą. E, tutaj mam już pochodnie, tutaj mam... Mhm, jak zwykle nie szanuję pracy minionków. I o, oczywiście bym zapomniała. <clears throat> Jako że e, w ostatnim odcinku czytałam niki wszystkich ludzi, którzy pisali fajne komentarze, to w tym odcinku zrobię to samo. E, wejdę tylko sobie na moim podglądzie na e, listę komentarzy pod, pod ostatnimi e, filmikami. Tylko muszę tutaj to wczytać.
E, już poczekajcie chwileczkę. Albo wiecie co, ja zrobię cięcie, ogarnę to i do was wracam. Dobra, ja jestem z powrotem i mam tutaj dwa komentarze od y, Piotra Błyskuna. Pierwsze to już odpisywałam na komentarze, ale jeszcze raz na odcinku powiem wszystko, jakby kto, ktoś czegoś nie zrozumiał. Dana osoba w sumie, która pisała taki komentarz. Co robi kompaktor? Kompaktor działa tak, że jak tutaj mamy takie melony, to on jakby przetwarza te wtedy te melony, te dziewięć melonów na taki jeden blok. O, może? O właśnie. Tutaj miał osiem melonów, zebrał, kil, zebrał cztery i włożył tutaj jeden blok, bo miał już dziewięć melonów, dzięki czemu e, skompaktowało mu się w blok. Dalej dziękuję za informację, że zginął mi tutaj gdzieś przy tym minionku. Też już widziałam na nagraniu, że ja go tutaj upuściłam i potem on zniknął, bo bugi Hypixela. Oczywiście. E, I, i czemu się boję Crypt Ghuli? E, nawet mogę ci pokazać teraz na odcinku, jako że mm, i tak już trochę zrobiliśmy. E, pójdziemy tylko odłożyć pieniądze i pokażę ci dokładnie, e, o co chodzi z tym, że się boję Crypt Ghuli, bo to najlepiej pokazać na przykładzie, ponieważ no jest jeden uzasadniony powód. Zaraz tam pójdę, specjalnie odłożyłam pieniądze, żebym nawet jak zginęła, to żebym nie straciła tych wszystkich coinów. A więc chodźmy tutaj do Crypt Ghuli. No i ja się tutaj, można powiedzieć, trochę pod nie podłożę. O, tylko sobie ekwipunek posortowałam. No i popatrz, e, jakby tylko zechciał mnie... O właśnie, mają mnie na pięć shotów. Właśnie, raz. O kurczę. No... Właśnie, i już umarłam. To jest jakieś sześć, sześć, sześć shotów. A ja je mam na dwa shoty, a one są dość szybkie, więc no niestety, no... E, e, no tak, no kiepsko mi z nimi walczyć, znowu się zacięłam. No i jeszcze drugi komentarz od Piotra Błyskuna pod e, jeszcze jednym filmikiem, e, że gratulu... Oczywiście dziękuję za gratulacje, że e, zapanowałam trochę nad tym dźwiękiem, to prawda, ale to głównie w, mm, była wina tego, że, był, że były różne takie mm, niejasności z bramką szumów, mogłabym powiedzieć, ponieważ bramka szumów ucinała dźwięk w moich poprzednich filmach niektórych, co pewnie widzieliście.
I nie było to zbyt dobre dla ucha, ale dziękuję. Tak już naprawiłam. Aha, i następny bug Hypixela. Pamiętacie, jak wam mówiłam, że nie mogłam się ruszyć na którymś z poprzednich odcinków i że nie mogłam nic zrobić? No to właśnie, to jest coś takiego. E, tutaj, o. Czasami da się tak, a czasami trzeba huba, bo czasami po prostu trzeba wyjść z serwera. Zależy jaki przypadek. A więc, ja myślę, że będziemy już kończyć ten odcinek. Eee, <laughs> I jeszcze jedna ważna sprawa. O, jako że w tym tygodniu miał być content codzienny i wywiązałam moim zdaniem się z umowy, bo dzisiaj właśnie jest niedziela, jak widzicie ten filmik i też go nagrywam. Eee, więc ten tydzień był content codzienny. W przyszłym tygodniu mogę wam zagwarantować minimum dwa filmiki. Na pewno może być ich troszeczkę więcej. Myślę, że wstępnie odcinek będzie we wtorek, czwartek i niedzielę. Możliwe, że będą takie trzy odcineczki. Albo myślę, że może nawet jutro będzie odcinek. Mm, jeszcze się dowiemy, na pewno możecie wyczekiwać, że jutro albo pojutrze na pewno będzie odcineczek. Jeszcze nie wiem dokładnie, jak rozpisać i ile będę miała czasu, więc na pewno będę was informować na bieżąco, ale jutro albo pojutrze na pewno możecie się spodziewać odcineczka. Myślę, że jutro jest na to spora szansa, pewnie też trochę później, ponieważ dzisiaj już nie zdążę tego nagrać, ani wrzucić na YouTube'a, więc mm, może jutro, jak wstanę wcześniej troszeczkę, to e, będę mogła na, dla was nagrać filmik e, właśnie na, na ten sam dzień, czyli na jutro, ale tak to, to myślę, że na pewno wtorek naj, najpóźniej będzie filmik, a na jutrzejszym bądź, bądź wtorkowym fi- filmie, zależy kiedy ten film wypadnie, to powiem wam, kiedy będzie następny filmik, a potem ustalimy sobie jakiś regularny grafik. A więc ja już pogadałam, pogadałam, całkiem dużo pogadałam, więc ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Jako że jeszcze nie wspominałam, możecie zostawić łapkę w górę, jeśli, tam, jeśli wam ten się filmik podobał. I oczywiście, żeby więcej osób mogło ujrzeć ten film. Oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby, jeśli wam się podoba ten content i żeby pomóc mi w rozwoju kanału. A więc do widzenia! Cześć!